Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie w drugim dniu turnieju i oby był równie dobry jak pierwszy.
Jeśli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wspomóc na zrzutce, na Patronite, subskrybując i dając lajka. Link do pomocy znajdziesz w opisie każdego filmu.
Zobaczymy za chwilę, czy nasza taktyka z dnia wczorajszego sprawdzi się także dzisiaj. Wczoraj wszystko poszło przepięknie, więc jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie cudownie. Zobaczmy, kogo dzisiaj na początek dnia. Tu już będą coraz mocniejsi zawodnicy i to widać. Tu już 10. levele, więc to już nie są jacyś słabeusze. A tu już 19, 20, 16 poziom, także dużo lepiej. 2908 przy moich 2500 to jest spora różnica. No ale tak, Kwasirek pasywny na froncie, pasywny Gunnar, chociaż jak on odpali, to ich będzie ciężko wybić. I kostiumy tutaj, widzę leczący w kostiumie Sokolnik, którego ja też bardzo lubię. Oraz Beli, czyli bo to jest skład, który długo przetrzyma obronę, natomiast on nie będzie miał czym atakować za bardzo. Tak mi się wydaje, może się za chwilę to okazać nieprawdą. I teraz fajnie by było, ja nie wiem, czy moi czy ktoś z moich ma jakieś ściąganie efektów, czy trójki w ogóle mają coś takiego jak ściąganie efektów. Poczekajcie, co myśmy mieli żółtego, czyli dobrze by było dać jakiś fiolet. Ale co my tu mamy w fioletach? Cel otrzymuje, bohater umniejsza dowolną regenerację, ok, to nas nie interesuje. Na razie dajmy sobie drugiego Björna. Ten jest niezrobiony, więc nawet nie mamy co na niego patrzeć. Nietoperz jest niezrobiony, ale zobaczymy. 233 obrażeń i niewielkie obrażenia. O, ten też fajny jest. To tego muszę zrobić, bo on bardzo dużo obrażenia widzę daje. 235 niezrobiony, czyli pewnie koło pod 300 może podchodzić zrobiony, albo 290. Ranfeld przywraca cuda na kiju. Co ty, księżniczko, robisz? Atak na omija uderzenie. Kto tutaj może ściągnąć efekty? Ona może ściągnąć chyba. Wszyscy sojusznicy otrzymują nie. Nie. Ale może chyba Delila? Czy Meduza? Dezaktywuje efekty z wrogów. No właśnie. I czy my chcemy Meduzę, ale to co wtedy pójść dwoma? Nie, to bez sensu. Chociaż ściągalibyśmy efekty z tego wariata. To tak pójdziemy chyba. Mimo wszystko przełamiemy się tutaj. Właśnie ze względu na to, żeby ściągać efekty Gunnara. Bo to jest dla nas najważniejsze. I ona ściąga. Jeszcze tylko raz sprawdzę. Dezaktywuje wszystkie efekty z wrogów. Tak. Bo jak Gunnar nam odpali, to my ich po prostu nie będziemy mogli ściągnąć. Oni będą nie do zajechania. Nawet nie wiem jak mocnymi atakami. I potem te pszczółki będą nas tam kąsały, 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 a my nic nie zrobimy. No dobra. Zaatakujmy, zobaczymy, czy to pójdzie. Wolałbym dwa fiolety. Ale nie mam takiej możliwości, więc nie lecę. Oczywiście najwięcej jest koloru tego, którego nie mam, czyli żółtego. Mam nadzieję, że za chwileczkę się go jednak pozbędę. Może tu fiolecik? Nie. Dobra, to pozbądźmy się zatem tego fioletowego.
<laughs> Żółtego. Nie, nie jestem daltonistą. Wiem, że takie mogą skojarzenia się nasuwać, ale nas już mocno walą. Co ja tu mogę zrobić? Tu Gunnar odpali. No patrzcie, nawet zielonego, kurczę, nie mam żadnego, a za chwilę ten wariat mi tutaj siepnie we mnie. No dobra, ale jest ok. Znaczy właściwie to nie jest ok, bo nas pokonają. Ale to dlatego, że nie ma klocków. Cholernych klocków nie ma. Co ja mam bez klocków robić? Ani zielonego, a tu mój atak opiera się na zielonym. Zobaczcie, tu nic zielonego mi nie leci. No do jasnej anielki, dajcie mi zielony. Ja się uleczę. No właśnie, no i już pozamiatane. Czyli jednak ta obrona się sprawdziła, ale nie sprawdziłaby się, gdybym dostał choć trochę zieleni wcześniej. W dalszej części nie mam zieleni. Co ja mam zrobić tutaj bez zieleni? Mój główny kolor. Niech was chudy byk. Teraz to sobie możecie tą zieleń w pompkę wsadzić. Ona mi była wcześniej potrzebna. A nie teraz. Czyli zobaczcie, teoretycznie słaby skład, a praktycznie przejechał nas chwila, moment. Ale to właśnie dlatego, że nie mam czym grać. Bo jakbym miał teraz czym grać, nawet jakby mi się meduza teraz ładowała, to tymi trzema, tą meduzą i tymi dwoma bym spokojnie wygrał. Ale nie mam. No i tu już nic nie poradzę, ale mnie trzaskają, zobaczcie. Tak mocno poszedł w obronę. I zwracam honor, to jest bardzo dobre ustawienie. Oczywiście w momencie, kiedy nie ma klocków. Ale jak już nie ma klocków na początku, to już potem się ciężko przez te pszczółki przebić. Nie wiedziałem, że one są aż takie dobre, te pszczółki. To jest coś niesamowitego. Wow! Jestem w ciężkim szoku. Uch, dalej. Brawo. Brawo za tę obronę. Ruszajmy na bitwę. No ale z drugiej strony, co ja mówię, no. <laughs> No to też tego nie bierzemy pod uwagę. Skład mocniejszy od nas o 400 punktów, więc dużo mocniejsze postacie. Pamiętajmy, że oni wszyscy na 20 talentach, a ja na podstawie. Zobaczcie tych, wszyscy na 20 talencie. Czy to jest jakiś kosmos? I jak ja mam walczyć tutaj? Jak? No dobra, tutaj w takim razie spróbujmy dać niebieskiego, chociaż znowu będzie piekielnie ciężko ich rozwalić. Piekielnie ciężko. Bo oni są po prostu od nas mocniejsi. Co my tu mamy z niebieskich? Z niebieskich moglibyśmy uderzyć albo wodnikiem, albo gato. Wodnik 280 obrażeń, 439, gato 516 i 300. Jesteśmy odporni na nowe dolegliwości ze statusu. Okej. Gotowy. Zastosuj. Jeszcze zobaczmy, czy oni dają jakieś dolegliwości ze statusu. Ach, i tu znowu jest Kailani. Znowu się przez to nie przebijemy, cholerstwo. Kurczę, no. Ho, ho, ho.
Tu, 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 tu. Damy fioleta. No pójdziemy w taki sposób, trudno. Nie ma co tu cudować. No i fioleta nie ma, zielony jest, czerwony jest. Mogłem tego czerwonego zmienić, nie wiem czemu tu cały czas na tym czerwonym siedzę, wlazłem tam na jakimś jednym etapie i kompletnie o nim zapomniałem, że go mam. A wolałbym tu inny kolor na przykład wykorzystać. Czy może już? Czy może już? Nie, jeszcze nie. No niech mi się coś załaduje, co za... Ależ to jest po prostu badziewie, cholerne badziewie. No dalej nic. Tu mi się nic, ale to kompletnie nic nie pozwala załadować. O, jeden mniej, dobrze, ale teraz się odpali Kailani, nie odpaliła się na szczęście. Co ty robisz? Plus 45 do ataku, aha, no, czyli niewiele. I tu w żółtą, a mogliśmy tu od razu w Kailani walnąć. Może byśmy ją położyli, ale położyliśmy ją na farcie. Słuchajcie, naprawdę na dużym farcie. Kogo mi ściągniesz? Niestety Bierna. I tak tutaj poleciałeś. Tyrum. Dobra, zaatakujmy tutaj w taki sposób. Niestety tak. Tyrum wali wszystkich i pali wszystkich. W sensie robi to dosyć mocno. Będzie nas podtruwał, więc zaraz nam zielonego. Zobaczcie, ani razu zielonego nie naładowałem. Właśnie to chciałem powiedzieć. No tak, ale ta gra nie jest łatwa w sensie, że dobiera nam takich przeciwników, żeby oni nas tłukli jak popadnie. A jak nie popadnie, to też żeby nas tłukli. Tyrum widzę, że atakuje jednak jednego, ale na 20 talencie robi trochę zamieszania. Czy tu już powinno to pójść? To już nie jest wielki problem. Tym bardziej, że Tyrum nie jest aż tak groźnym przeciwnikiem, nawet na 20 talencie, jak widać. No i się jakoś udało. Dwie walki, jedna do przodu, jedna do tyłu. Zobaczymy, jak pójdzie nam dzisiaj reszta. W dalszym ciągu bardzo mocni przeciwnicy przed nami. Wszyscy na 20 levelu. Kwasir Pszczelarz. Ten nietoperz strażnik, który zadaje 270 obrażeń i o 50% większe za każdego poległego sojusznika. Ok, więc jego trzeba w pierwszej kolejności. Palący nasz Jangir, Baltazar i tutaj. Ok. Ja bym może sobie wziął i teraz pokombinował, bo przecież można wykorzystać krzywo niedźwiedzicę. Ona będzie na siebie ściągała te ich ataki. Tego zdecydowanie muszę wyrzucić. I kogo tu jeszcze innego dać? Mam tu jakąś fajną, specjalną postać zrobioną może? A może tego Kwasira właśnie, który nas będzie bronił, bo Kwasirek jednak mocno nas tu bronić będzie. Wprawdzie niespecjalnie mam kim atakować w takim zestawieniu, ale przyznam szczerze, że chętnie bym sobie takie zestawienie przetestował i zobaczę, co z tego wyjdzie. Ten turniej i tak jakoś tak, no idzie, nie idzie, ale chciałbym sobie potestować i zobaczyć, co tu z tego wszystkiego wyjdzie.
Poeksperymentujmy. Szkoda, że nie ma żółtego na początek, bo chciałbym bardzo, właściwie zielonego. Okej, może zielonego, nawet nie żółtego. Dajcie, zielonego jest. Niestety Jangir odpali i nas walnie. Ale nie szkodzi, bo my się w tej chwili uleczymy. Czy już chcemy odpalić zielonkę? Tak, odpalmy zielonkę. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Właściwie nie mamy tylko czerwonego koloru teraz. Już jednego pokonaliśmy. Kwasir już nas zacznie osłaniać. I wykończmy tego typa, bo on nas bardzo mocno walnie. Czy to nam starczy? Nie starczyło, ale też odporny skurczybyk. No dobra. Kogo nam uderzysz i jak mocno? Nie, a, no jak to kogo? No oczywiście. I zobaczcie, jak teraz rewelacyjnie działa krzewo niedźwiedzica. Oni mi nic nie mogą zrobić. Ja mam plus 63 do obrony i plus 74 przeciw umiejętnościom specjalnym. Rewelacja. Jestem nietykalny w tej chwili. Ha! Ale numer. Czemu ja o tym nie pomyślałem wcześniej? Kto mi to zdradzi? Nikt mi tego nie zdradzi, bo ja sam tego nie wiem. Pszczółki. A co tu się wydarzyło jeszcze? A, no tak, przecież Kwasir ma taką zdolność, że jak te pszczółki ukują, to nie ma możliwości, żeby przeciwnik sobie zrobił minionki, więc zobaczcie, on nie może sobie zrobić minionków, dlatego Kwasir nie zadziałał. Ha! Ale numer. Leczymy się. Widzicie, jak to ważne jest poznać dobrze umiejętności przeciwnika? Bardzo ważne. No dobra, lecimy dalej, się leczymy tutaj. Trzeba pilnować tylko, żeby krzywo niedźwiedzica cały czas działała. Ok, odpalmy krzywo niedźwiedzicę, krzewo niedźwiedzicę. A nie krzywo, ale krzewo. Baltazar oczywiście musi siepnąć w krzewo niedźwiedzicę, nic innego nie wymyśli. Zobaczcie, widzicie? I zabrał jej 248, tyle co nic. Więc my znowu wypuszczamy swoje minionki. I wypuszczamy czerwonego tym razem. Niech nam się zrobi fiolecik ładny. Pięknie. I niebieski, i fiolecik, i zielony może. No cudownie. Ta gra znowu zaczęła mi sprawiać przyjemność, muszę powiedzieć. Lubię takie nietypowe postacie. Bardzo, bardzo, bardzo lubię. No dobra. Baltazarka czy Kwasirka? Najpierw tak i tak. I żółty. Stworzymy sobie kolejne minionki. I tu będziemy dalej jechali z koksem. Ach, no zobaczcie, nie odpaliłem krzewo niedźwiedzicy. No ale nie szkodzi, uleczymy się, zaatakujemy niebieskim. Odpalimy krzewika naszego. Poszło, elegancko. Ale fajnie się gra takimi postaciami. Coraz fajniejsze te umiejętności tych wszystkich postaci są. Lećmy dalej. Ruszajmy na bitwę. Kogo my mamy w tej chwili? Żółty Bane w kostiumie.
Tyrum w kostiumie, 310 obrażeń. Ok. Wszyscy na 20 levelu. 2920. Jakie on tu ma oddziały? Słabiutkie oddziały, ale 2920, no 400 punktów przewagi ponad, mam 2500. No ale słuchajcie, ja bym tak poszedł mimo wszystko. I tutaj tylko zieleń jest mi potrzebna tak naprawdę. Niestety mamy czerwieni całą masę bez liku. No właśnie. Nad tym ubolewam. Tu pójdziemy w zieleń, ale tu już nam nic nie da, bo oni i tak nas rozjadą. No właśnie. I Kwasir jeszcze poszedł na pierwszy ogień. Zielony. Czy nie, 6 zielonych mi nic nie da i to wiemy doskonale, bo to o tym się już przekonaliśmy właśnie. Kwasirek zaraz pójdzie papa. Cholera, jak mam takich mocnych przeciwników, to kurczę pieczony nie mam. Ale mnie walą, ale mnie przywalili. No i gdzie moja zieleń, ja się pytam. Gdzie kurtka blaszka moja zieleń? I zobaczcie, co mogę zrobić. Tylko niebieskiego albo fioletowego do jasnych. A tych trzech, których już ruszyłem, zobaczcie, w ogóle nie ma. Co za skurczysyny. No właśnie, dobra, ta walka jest przegrana, ale to klocki skurczysynowate niestety tak lecą, a nie inaczej. No właśnie, 3 strzały, 3 trupy. Tu już nic nie zrobię, nawet jednego nie wyniszczę. Masakra te klocki. Uch, fajny zestaw, a klocki do dupy. Dobra, lecimy dalej. Ostatnia walka dzisiaj. I idziemy znowu wszyscy. Ale zobacz, jakich mocnych daje przeciwników. To jest skandal. Skandal, powtarzam. Dlaczego tak jest? Dlaczego? Dlaczego tak jest? Co ja bym chciał tutaj zrobić? Chciałbym jakoś do zielonego dojść, tylko się zastanawiam jak. Nie dojdziemy do zielonego, może pójdziemy do fioletowego chociaż. On już nas osłabił mocno. Lećmy na ten fiolet. Nie tak, nie tak, nie tak. Niebieski, dobra, to wywalimy tego. Wywalimy, pach, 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 może tu chociaż jakiś zielony. Żółty, ale to też jest dobrze, bo żółty też nas osłania, pamiętajmy, o ile ten nas nie rozwali. Nie, bo ten leczy, dobra. Dajemy tak i dajemy, atakujemy cały czas ich lekarza, bo on nam tutaj nie za wiele zaszkodzi. Tutaj damy w taki sposób. Znowu lekarz odpali, ale niestety odpali też snycer, który nas tutaj mocno może przywalić kogoś. Część z naszych miała pszczółki. To był plusik. Daj mi zielonego. No patrz, skurczysynu. Ale gnojki. Ale gnojki. No dobra, tu zielony. Ale nie odpala jeszcze snycera. Nie, to jest masakra. Ale to był mój błąd, ewidentny. To był mój ewidentny błąd.
Tu niestety przegrałem na własne życzenie, bo mogłem odpalić zielonego tutaj w tego i tam by mnie by nic nie zrobili kompletnie. A tutaj to już jesteśmy pozamiatani. No właśnie. Tu już nic nie zrobię, ależ zepsułem grę. Ale tak się czasami zdarza, chociaż zabiłem dwóch. Gdyby nie ten lekarz, to jeszcze by coś tam dało radę zrobić. Beznadziejnie. Wczoraj 5 zwycięstw, dzisiaj 3 porażki. Ale tak to czasem bywa. Pies utonie, łańcuch pływa. Kolejna na zakończenie dnia albo na początek. W zależności kiedy oglądacie, mądrość ode mnie. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłej nocy. Standardowe pożegnanie. Dzięki serdeczne, trzymajcie się, hej, cześć.